Cześć moi drodzy, witam Was na kanale Video Blog Tech w kolejnym odcinku Odpicuj Se PeCeta, czyli mojego poradnika dla Was, jak zmodernizować Wasze komputery w Waszym określonym budżecie do Waszych konkretnych zastosowań. 90% to gry. Ale <laughs> pomijając to, zabieram się za robotę, czyli mamy trzech panów, Marka, Filipa i Roberta, którzy mają zupełnie inne potrzeby. Chociaż faceci w sumie chyba tak bardzo generalizując mają jedną główną potrzebę, ale nie o tym dzisiaj, bo to nie ten kanał. Chcę Wam powiedzieć, że wszystkie aukcje, które pokazuję jak zwykle na Allegro, nie sugeruje się absolutnie sprzedawcą, nie jest to żadna kryptoreklama, są to produkty, podzespoły wybierane pod względem ceny i opinii o sprzedawcy, więc staram się wybrać najtańsze, najsensowniejsze, które mogę Wam zaproponować na Allegro. Dlatego nawet nie ma linków pod filmem, bo to jest bez sensu. Ja to pokazuję jako wzór, tak? Coś wzorcowo pokazuję, natomiast Wy sobie tam możecie z różnych źródeł oczywiście szukać, z OLX-a, innych portali, gdzie te używki się sprzedaje, jak również oczywiście patrzeć po sklepach, bo czasami też są jakieś wyprzedaże i można kupić podobne produkty w całkiem dobrej cenie, bo Allegro wcale nie jest najtańszą platformą do zakupów, umówmy się. Dobrze, zaczynamy od Marka. Marek napisał do mnie to, co widzicie na ekranie, ja wam tego wszystkiego nie będę czytać, natomiast głównym pytaniem Marka jest to, czy opłaca mu się zmieniać RAM z 1600 MHz, który on ma, ponieważ są DDR3, na coś szybszego. Generalnie, Marku, powiem Ci tak, to nie jest, z DDR3 nie jest tak jak z DDR4. Jakbyś miał 1333 MHz, to mógłbym Ci proponować faktycznie zmianę na coś szybszego. Natomiast w przypadku 1600 ta różnica pomiędzy 1600 a na przykład 1866 MHz w grach, w większości gier to jest od 2 do 4, 5 maksymalnie klatek na sekundę, co według mnie w ogóle nie ma sensu, nie ma sensu robienia tego, wydawania kasy na to, bo musisz sprzedać swoje, dołożyć, kupić nowe. Nie bawiłbym się w to absolutnie, nawet patrząc na szybsze pamięci 2200 MHz też nie patrzyłbym, nie bawił się w to, bo ta różnica też nie będzie jakaś kolosalna. Kilka klatek na sekundę nie jest warte, dosłownie kilka, 2, 3, 4 tego, żeby kombinować z pamięciami. Jeżeli już koniecznie chcesz wydać na coś pieniądze, to faktycznie mógłbym Ci polecić zakup jakiejś karty graficznej, ale widzę, że tam napisałeś, że przymierzasz się do zakupu i9 i RTX 2080 Ti i też się pytasz, czy warto topić tyle kasy. Proszę o radę, pozdrawiam, Marek. Wiesz co, powiem Ci tak, zależy wszystko, do czego potrzebujesz. Jeżeli komputer ma być bardziej rozwojowy, no to oczywiście można zainwestować w tą i9. Jeżeli ma być służyć tylko do gier, a piszesz, że grasz głównie w World of Tanks i korzystasz z komputera jako okno na świat, bo nie masz telewizora, więc to jest normalne. Zresztą ja tak na tej samej zasadzie działam. Więc ja mam telewizor, a nie mam kiedy go oglądać, kiedy oglądać programów telewizyjnych, więc rozumiem Cię doskonale. Więc jeżeli chcesz mieć coś bardzo przyszłościowego, to można, ale ja bym nie inwestował w i9, bo do Twoich zastosowań według mnie jest niepotrzebna. Albo i5 9600K, jeżeli do gry 6 rdzeni, 6 wątków całkowicie Ci wystarczy, albo szarpnąć się na i7 9700K, 8 rdzeni, 8 wątków, wystarczy na długo, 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 myślę. I RTX 2080 Ti Nie wiem, w jakiej rozdziałce chciałbyś grać, czy byś zmieniał monitor, czy nie, ale jakbyś już kupował 2080 Ti, to już raczej tylko i wyłącznie do jakiejś 2K, 4K, bo przy 1080 chyba, że chcesz mieć, nie wiem, 160 Hz w CSGO, ale widzę, że nie grasz w CSGO, może grasz, ale napisałeś tylko o WOcie. Więc według mnie na razie odpuść sobie tę modernizację, odpuść sobie wydawanie kasy. Jak sobie uzbierasz, to kup sobie i5 9600, i7 9700K, albo poczekaj, w wakacje wchodzą nowe Ryzeny. Ciekawe, co pokażą, zobaczymy. Może być to naprawdę fajny procesor wielordzeniowy, który będzie bardziej uniwersalny od Intela i wystarczy na dłużej. To też jest jakaś tam opcja. Co do TI-ki, tak jak powiedziałem Wam, jak powiedziałem Ci, jeżeli nie masz budżetu, ja bym się tu nie napinał, wystarczy RTX 2080 zwykły, odpowiednik byłego 1080 Ti, a wydajnościowo troszeczkę czasami szybszy w niektórych rozwiązaniach, no i oczywiście oferujący ray tracing, więc nie ładuj w swoją platformę żadnych więcej pieniędzy, poczekaj sobie, odłóż i kup coś faktycznie mocniejszego, ale też nie przesadzaj, niekoniecznie to musi być i dziewiątka. I teraz czas na Filipa. Filip napisał do mnie następującego maila. Czy wszystkiego czytać Wam nie będę, generalizując, planuję modernizację typowo pod symulator lotniczy Digital Combat Simulator World z wykorzystaniem Oculusa Rifta, czyli w VR-ze. I odczuł dodatkowo jakieś spadki pracy dysku SSD przy otwieraniu systemu, pobieraniu, otwieraniu katalogów pobierane, dokumenty i tak dalej, i tak dalej. Specyfikacja, widzicie, budżet 2,5 tysiąca. Proszę bardzo, Filip, dla Ciebie moja taka porada. Co do tej pracy dysku Twojego SSD, to nie wiem, czy masz go zapełnionego w powyżej 80% czy nie, bo czasami przez to może być taki problem. Czasami masz za dużo, może być za dużo śmieci w katalogach i dlatego też to się otwiera dosyć długo. Czasami pomaga wyłączenie indeksowania w Windowsie, żeby on sobie nie indeksował tych plików, to też czasami pomaga, wczytują się zdecydowanie szybciej. Czasami pomaga wyłączenie miniatur w katalogu, dużo rzeczy pomaga, a czasami jest tak, że nic nie pomaga, oprócz reinstalacji Windowsa. Może się po prostu tak naśmiecił, że już tam masz tyle rzeczy, że wypadałoby go przeinstalować jeszcze raz. Ale, mój drogi, już mówię, co ja bym Ci tutaj proponował i pozbędziesz się przy okazji tego problemu z Plextorem również. Zostawisz go sobie jako drugi dysk, ale zacznijmy wszystko po kolei, bardzo proszę. Zaczynamy od początku. Procesor i7 4770K, bardzo fajny procesor do VR-a, całkowicie wystarczy. Ten Oculus Rift jakiś czas temu obniżył swoje wymagania a propos procesorów i tam chyba w minimalnych jest i trójka, z tego co pamiętam, a w sugerowanych jest jakaś i piątka pokroju 4460, więc 4770K i 7 całkowicie Ci wystarczy z zapasem malutkim do zabawy w VR-ze. To, co bym u Ciebie na pewno poprawił, mój drogi, to bardzo proszę, już Ci pokażę.
Zacząłbym od karty graficznej, ponieważ na Twoim GTX 760, no niestety to raczej sobie za bardzo nie pograsz w VR-ze. Więc tutaj najtańsza, jaką znalazłem na Allegro, 1380 zł, GTX 1080 karta, wystarczy Ci spokojnie na jeszcze ho, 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 że tak powiem. Co prawda to jest sprzedawca pisze, że była stosowana przy renderingu oraz do gier komputerowych, a sprzedaje ich 10 sztuk, a nick sprzedawcy to jest mining, więc troszkę pic na wodę, natomiast daje 12 miesięcy gwarancji i tak jak mówiłem Wam wielokrotnie, ja się pokoparkowych kart nie boję, sam mam dwa RX 580 pokoparkowe i działają bez żadnego problemu. Więc oczywiście to jest tylko przykład najtańszego 1080 od sprzedawcy, który nie ma samych negatywów, który można wyrwać na Allegro. Ich jest parę stron, możesz też pomyśleć na przykład o 1080 Ti, możesz go kupić już poniżej 2000 zł, ale generalnie bym został przy tym 1080 i poszedł w rozbudowę również Twojego RAMu, ponieważ, mój drogi Filipie, masz tylko 8 GB pamięci RAM, nie jest to zbyt dużo, dołożyłbym tutaj zdecydowanie jeszcze drugą ósemkę, żebyś miał też te 16 GB, żeby ten komfort pracy i w VR-ze, i rozgrywki, i pracy w Windowsie był zachowany. Znalazłem Ci identyczne jak masz, 160 zł za dwie czwórki, czyli 8 GB. Twoja płyta ma 4 sloty pamięci RAM, więc dwa masz czyste. Nie bałem się tutaj w sprzedaż Twoich dwóch 4-gigowych kości i kupowania dwóch ósemek, tylko po prostu dołożył, bo wcześniej wymienisz platformę na zupełnie inną niż braknie Ci pamięci operacyjnej przy tym, co teraz robisz, chyba że nagle byś, nie wiem, renderował filmy w 4K, ale to też procesor już troszeczkę za wolny do tego. Więc na pewno pamięć, na pewno pomyślałbym o tej karcie graficznej, o której mówiłem. I ostatnia rzecz, tutaj też bym Ci proponował zakup jako systemowy dysk ADATA SX 8200 Pro 256 GB. Najniższa cena na Allegro 234 zł, ale oczywiście polecam również szukać w sklepach internetowych, bo są czasem jakieś promocje, można taniej trafić to. Ten dysk ostatnio recenzowałem zresztą na swoim kanale, dostał ode mnie dwa wyróżnienia. Bardzo fajny dysk, nie zwalniający po zapełnieniu powyżej 80%. Bardzo szybki dysk, jak na swój budżet. Najszybszy z najtańszych, o, może w ten sposób. Także zdecydowanie mogę polecić tą Adatę z czystym sumieniem. I moi drogi, zamkniesz się w około 2000 zł, niecałych nawet 2000 zł z tą modernizacją i VR będzie działał bez żadnego problemu. Więc to, Filipie, dla Ciebie taka moja porada. I trzeci bohater w dzisiejszym odcinku, Robert i jego konfiguracja oraz zapytanie. Robert pisze do mnie. Chciałby zmodernizować swój komputer, ale nie wie, od czego zacząć. Myślał nad zmianą obudowy, mój budżet 1200 zł.
I co ma w swoim komputerze, to widzicie. I już dla Ciebie, Robercie, taka moja porada, ponieważ Ty masz platformę dosyć ciekawą, masz X299 płytę i założoną i5 7640X, czyli najniższy, najsłabszy procesor, który można kupić pod tą podstawkę. Jest to bardzo fajny procesor do gier, mało opłacalny przy zakupie do tej platformy oczywiście, bo ta platforma jest stworzona troszeczkę do czegoś innego, ale zapewne z czasem sobie zmodernizujesz i wsadzisz tam innego procka. Natomiast ta i5 ma to do siebie, że się bardzo fajnie kręci. Ja kiedyś pokazywałem ją na swoim kanale przy okazji testu jakiejś płyty głównej pod X299 i ona mi się podkręciła do 5200 MHz i szłaby jeszcze wyżej, gdyby nie temperatury samego procesora, bo już IO zwykłe 280 mm nie wystarczyło i gdyby nie temperatury sekcji zasilania płyty głównej, z tego co pamiętam. Może coś pochrzaniłem, ale sobie odgrzebcie. Recenzję to była recenzja jakiegoś Asusa płyty, z tego co pamiętam, ale nie chcę was skłamać, ale było coś takiego. Więc ty go chłodzisz Fortisem trójką bez OC, jak najbardziej ok. Natomiast tutaj bym na pewno zmienił coś z chłodzenia, ale to jest pierwsza rzecz. Za chwileczkę będę Wam pokazywał na Allegro, na razie omówię tak generalnie. Druga rzecz, masz jedną kość HyperX-a 16 GB. Jest to troszeczkę takie mało wydajne rozwiązanie, ponieważ ten procesor obsługuje pamięci dwukanałowo, nie czterokanałowo, chociaż płyta jest czterokanałowa, potrafi obsługiwać oczywiście cztery kanały pamięci, natomiast twój procesor obsługuje dwukanałową pamięć, czyli tak jak w segmencie konsumenckim, ale że masz jedną kość pamięci, to ta wydajność nawet potrafi spaść o kilkanaście klatek w zależności od produkcji, więc zdecydowanie poleciłbym tutaj dołożyć drugą pamięć i od tego może zaczniemy, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Proszę Cię bardzo. Znalazłem drugą taką samą kość na Allegro. Oczywiście polecam też popatrzeć po sklepach, bo możliwe, że będzie taniej. Prawdopodobnie tak, ale to odpisuję z PeCeta, więc bazujemy na Allegro. 455 zł, HyperX, nówka sztuka, nieśmigana, nieużywany w koparce zapewne, bla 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 i tak dalej. Więc to jest pierwsza rzecz, żeby Twoja platforma działała dwukanałowo, czyli tak jak Bozia przekazała. To musi tak działać. Od tego trzeba zacząć, bo to jest baza, podstawa taka, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Po drugie, mój drogi, zmieniłbym chłodzenie, tak jak mówiłem. W wersji budżetowej założyłbym jakiegoś Navisa 340 zł. Mamy za 280. W wersji bardziej wypasionej pokusiłbym się jakiegoś Corsarza, na przykład H115i albo Krakena X62. Też by można było to tam u Ciebie zamontować. Oczywiście nie w Twojej obudowie M20 Gladius, która jest mała, ciasna, gorąca i w ogóle do tego typu zestawów się słabo nadaje. Więc to na pewno te dwie rzeczy, pamięć i chłodzenie. No i trzecia rzecz, właśnie o której mówiłem, że za chwileczkę, to na pewno obudowa. Obudowa, moi drodzy, X70W, ja tutaj bym polecał, albo RG4T można poszukać. X70W ma znakomity przepływ powietrza, dodatkowo można ją stuningować, wyciągając jedną z dwóch siatek, bo ta siatka z przodu mesh jest dwuwarstwowa w tym filtrze. Można sobie wyciągnąć jedną siatkę, wtedy ten przepływ powietrza wzrasta jeszcze około 20%, więc całkiem sensowne rozwiązanie. Zarówno na górze, jak też na dole to działa, jak też z przodu to działa, więc jak ci, co mają, to mogą sobie tak stuningować w ramach wolnej niedzieli na przykład swój komputer. Niestety tych obudów już nie ma, bo nie są produkowane, to jest raz, dwa, że gdzieś tam niedobitki były, na Morelach jeszcze były, ale widzę, że już nie ma, na Allegro też jest z tym problem, zostały jakieś sztuki używane, które są pozwrotowe używane, a jedyna nowa, jaką ktoś sprzedaje, to jest jakaś firma, która sobie krzyknęła cenę 352 zł, chociaż jest to wersja X70T, czyli ze szkłem, ale i tak ta cena jest dosyć, że tak powiem, wzięta z kapelusza. Więc tutaj bardziej faktycznie bym bazował na przykład RG4T, RG4T RGB, RG4T, RG4 Pure Black bez szyby, niż, chyba że trafisz faktycznie X70W, to zdecydowanie bym Ci ją polecał. Możesz też szukać czegoś droższego, bardzo fajna obudowa Fractal Design Blackout C z siatką całą z przodu, z panelem siatki z przodu. Tam też się te chłodzenia IO pomieszczą bez żadnego problemu. Bardzo fajna, dobrze wentylowana obudowa w standardzie, niestety tylko jeden wentylator z przodu, więc ewentualnie byś sobie przełożył coś ze swojego, albo wsadził IO do przodu, albo na górę, jakby ci się tam to zmieściło. I generalnie tyle. Tyle, co bym tutaj grzebnął w Twoim zestawie, nic bym tutaj więcej nie zmieniał i podkręcił na końcu ten procesor i piątkę, bo tak jak mówię, bardzo fajnie się podkręca. Płytę masz Gigabyte'a X299 UD4 Pro, nie jest to jakiś high-end, nie jest to średnie, jest to bardziej budżetowa taka płyta, ale sekcję ma ok do podkręcania tej piątki i chłodzenia tej sekcji również, więc tym bym się pobawił. Tak. I czy się zmieścisz w budżecie? Masz 1200 zł. Tak, zmieści się w budżecie. Spokojnie. Dokładając pamięć za 4,5 stówki, chłodzenie za 350 i dokładając, zmieniając obudowę na tą bardziej budżetową wersję, a może nawet z fraktalem zmieścisz się spokojnie w swoim budżecie 1200 zł. Ode mnie to tyle z tych porad dla trzech panów. Dzisiaj było Marek, Filip, Robert. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Wszyscy, którzy chcą się zgłosić do Odpisuj Se PeCeta, vbtpc pl, zakładka na górze menu Odpisuj Se PeCeta i na górze jest taki materiał, jak zgłosić się do Odpisuj Se PeCeta, przyklejony na górze strony. Tam jest formularz, wysłać. Nie na wszystkie odpowiadam, nie jestem w stanie, za dużo tego przychodzi po prostu do mnie. Część odpowiadam mailowo, a część trafia, ta niestety mniejsza część trafia właśnie do odcinka Odpisuj Se PeCeta. Ja Wam życzę przyjemnego weekendu, uciekam, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, Video Blog Tech.